To właśnie cel naszego spaceru. Dla niezorientowanych, jesteśmy na południowym skraju Mazur. W sąsiedztwie Czarnej Rzeki znajduje się jeden z najciekawszych, choć mało znanych zabytków drewnianej architektury leśnej tego regionu. Leśniczówka Grobka. Jej historia sięga przełomu XVIII i XIX wieku. Wybudowana około 1805 roku w dawnych lasach królewskich, powstała w czasie, gdy Prusy znajdowały się w głębokim kryzysie po przegranej wojnie z Napoleonem. Ówczesny król Fryderyk Wilhelm III, wycofany z życia publicznego, przekazał ster państwa w ręce reformatorów wspieranych przez królową Luizę. W ramach reform objęto także administrację leśną. To właśnie z tego okresu pochodzi Grobka. Według dokumentów z 1820 roku leśniczówka funkcjonowała jako tak zwana podleśniczówka Unterfeschterei i była znana pod nazwą Grobken. Nazwa wywodzi się z mazurskiego określenia gróbki, oznaczającego mogiły. To może sugerować, że w okolicy znajdowano kiedyś ślady dawnych pochówków, być może jeszcze z czasów plemion pruskich. W latach 1820-1871 w budynku wraz z zabudowaniami gospodarczymi mieszkało na stałe osiem osób. W okresie międzywojennym Grobka wchodziła w skład Nadleśnictwa Dłużek, a w 1938 roku w ramach germanizacji nazw przemianowano ją na Mittenwald, czyli Środkowy Las. Dziś leśniczówka nie pełni już funkcji urzędowej, jest dzierżawiona, wciąż jednak można ją zobaczyć z bliska. To cenny przykład ponad 200-letniego dziedzictwa leśnego Mazur, który przetrwał mimo wojen, reform i zmian granic. Dojazd nie należy do najłatwiejszych, ale to część uroku tego miejsca i oby tak zostało. Mówią, że powietrze w tej okolicy jest słodkie, leciutko wilgotne i odurzające. Myślę, że coś jest na rzeczy. Ale mówią też, że leśniczówka przez lata dawała schronienie osobom uciekającym przed sprawiedliwością. Zapewne kiedyś to miejsce mogło rzeczywiście być całkiem skuteczną kryjówką.